Dobry wieczór Państwu. Serdecznie witam, szanowne panie, drogich panów, na kwietniowym ogólnodostępnym wykładzie Knurowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Mieliśmy tutaj przed Państwa audytorium różnych wykładowców. Byli profesorowie śląskich uczelni, byli różni ludzie z wąskich specjalności, pisarze, wreszcie byli nasi studenci świetnie wykładający. Dzisiaj będzie gość wyjątkowy, a mianowicie pan wojewoda Jarosław Wieczorek, wojewoda śląski. Ale zanim przyjedzie, bo niestety ma taką dramatyczną na, naradę w tej chwili w Katowicach, trwającą już trzy godziny, więc zanim dojedzie, to część organizacyjna, tradycyjna na początek. A więc przypominajka. Proszę Państwa, imprezy poza sekcjami zainteresowań. Pierwszego już był chłop mojej baby w Domu Kultury. Był też o jedenastej dzisiaj wykład choroba Alzheimera, nawiasem mówiąc bardzo ciekawy, w wykonaniu pani Katarzyny Grolik. dwunastego o godzinie piętnastej będzie spotkanie uczestników wyjazdu do Grzybowa w sali, naszej sali w, na pierwszym piętrze P C K. siedemnastego kwietnia w godzinach od szesnastej do siedemnastej u pana Ryszarda Rzepy. Rysiu Rzepa, wstań tylko, o, jest tam z tyłu. On będzie telefonicznie przyjmował chętnych na wyprawę rowerową. Numer telefonu Państwo tutaj widzicie: siedemset osiemdziesiąt jeden sto siedemdziesiąt jeden osiemset dziewięćdziesiąt pięć. W tym samym dniu o godzinie siedemnastej w restauracji siedem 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 spotkanie turystyczne z Łukaszem Kornatką pod tytułem Skandynawska przygoda. osiemnastego o godzinie siódmej na parkingu Kościoła Matki Bożej Częstochowskiej zbiórka, do wycie-, wyjeżdża wycieczka na ziemię opolską. Tam podobno odnowisz ciało i duszę, jak mówi nasza szefowa od turystyki, czyli Gabriela Ungrowska. dwudziestego kwietnia o godzinie osiemnastej w sali Biblioteki Miejskiej wieczór literacki, piszemy wiersze, kochamy poezję. Marysia Szreter już się cieszy, bo to poezja jej pasja. Jest tutaj Marysia? Jest, jest. Przetrąciła sobie palec. Ja, ja myślę, bo ona przy wszystkim kieruje, myślałem, że ten palec. Okazuje się, że ten palec.
dwudziestego drugiego kwietnia o siedemnastej w Sztukaterii koncert z sercem w tle. Ewa będzie, o, nasza Jurczyga, o tym rozmawiać. I dwudziestego ósmego o dziewiętnastej tradycyjnie w Sztukaterii Odkryj innym swój talent. Tym razem Sułek się już nie wymiga, już nie sędziuje, bo sobie złamał łapę. Gdzie on jest, słuchajcie? Jest tutaj. Także Stanisław Sułek w roli głównej. Nie tylko, bo wiecie, okazuje się, że on też gra, więc będzie muzyka w jego wykonaniu, jak rękę wyleczy. To będzie, to będzie bodziec, żeby wyleczyć. O. I także i będzie wystawa, bo to jest pasjonat dronów, modeli latających i tak dalej, więc będzie super ciekawa wystawa w tej materii. Witam na sali pana prezydenta Adama Ramsa. To wielki zaszczyt, że, że nas tutaj jest. A jest też nasz student, tak, były wójt Gierałtowic. Witamy. Proszę Państwa, no i to tyle moich dywagacji. Kto teraz? Proszę bardzo.
Proszę Państwa, no koncert z sercem w tle, nowe, że tak powiem, nowy skład albo odnowiony i nowe aranżacje zespołu Po godzinach i nie tylko, najprawdopodobniej Masza również wystąpi. Także bardzo serdecznie zapraszamy dwudziestego drugiego, godzina siedemnasta, sala Sztukaterii. Jeszcze nam się tam rodzą pewne pomysły, yy, z, jeśli chodzi o scenariusz. Natomiast ja chciałam, bo jakoś nie wiem dlaczego umknęło chyba tutaj Nadzi, yy, bardzo serdecznie zaprosić wszystkich członków Rady Programowej, czyli szefów naszych yy, sekcji, liderów naszych sekcji, na siedemnastego na godzinę piętnastą do klubu Lokatorek. Chcemy spotkać się z zarządem. Zarząd przedstawi nam, bo wcześniej Państwo konsultowaliście z członkami zarządu składane projekty, sugerowaliście, jakie chcielibyście ewentualnie wsparcie tutaj ze strony zarządu takie projektowe otrzymać. W tej chwili już będziemy rozmawiać o tych projektach, które zostały złożone i ewentualnie ustalić takie zasady współpracy i wsparcia przy realizacji tych projektów z naszej strony. Także o godzinie piętnastej, bo wcześniej tam gdzieś się na stronie ukazała godzina szesnasta, ale ponieważ Gabrysia organizuje w siódemkach o godzinie siedemnastej tą prelekcję turystyczną, myślę, że sporo nas też chciałoby wziąć udział w tej prelekcji, w związku z czym o piętnastej siedemnastego liderzy w klubie Lokatorek. Bardzo proszę, przekażcie, jeszcze to się ukaże. Także zmiana dwie godzinki, myślę, że półtorej nam wystarczy i potem ruchem posuwistym w kierunku siódemek i pójdziemy wszyscy na spotkanie, które Gabrysia nam przygotowuje. Ja tylko te dwie y, uwagi. Dziękuję bardzo.
Przepraszam, już dałam dalej.
Kochane moje babcie i dziadkowie, odnośnie jutrzejszego dnia, tak słyszycie? To, to dobrze, <laughs> to dobrze. Jutro o godzinie dziesiątej odbędzie się spotkanie babć i dziadków w klubie Gama, tak jak ustalałyśmy miesiąc temu. Nie, nie przesuwamy, bo już wszystko jest załatwione, będzie pani, młodziutka pani doktor, która nam pokaże różne ciekawe rzeczy. Zapraszam, koniecznie godzina dziesiąta, Gama, wszystko tam jest załatwione, wiedzą o tym także. Jeżeli kogoś nie ma z babci czy dziadków, to proszę uprzejmie przekazać. Zresztą ja mam numery telefonu, to jeszcze podzwonię. Dlatego tak późno jeszcze przypominam, bo byłam na wyjeździe. Także nie mogłam wcześniej wam przekazać, kochane. Zapraszam serdecznie. Dziękuję.
Proszę Państwa, wojewoda już jedzie, bo właśnie przedstawiciele tam już widać.
Więc ja szybciutko w takim razie z Edkiem tutaj jesteśmy razem, a więc my, my lansujemy i propagujemy, propagujemy projekt teatralny. Słuchajcie Państwo, on rusza. Tak się złożyło, że ten siedemnasty to jest bardzo bujny dzień, bo już są dwie imprezy tu podane. Ewa mówiła o trzeciej, a my mówimy o czwartej, tylko że nasz się zaczyna już o dziewiątej rano. Bardzo prosimy, musimy mieć dwudziestkę chętnych studentów naszego uniwersytetu. Ja już myślałam, że dzisiaj to tu całą trzydziestkę znajdę albo i czterdziestkę, także naprawdę zachęcam. Edzio powie, co będzie w projekcie.
No, najważniejsze, jak ten projekt się nazywa. Projekt nazywa się Teatr jako forma rozrywki i terapii. Jeżeli chodzi o rozrywkę, to pewnie nic w tym dziwnego, ale jeżeli chodzi o terapię, troszkę może zaskakiwać. Powiemy, jakiego rodzaju jest to terapia i co trzeba robić, żeby z niej korzystać. Także serdecznie zapraszamy. Projekt, znaczy spotkanie nasze, które będzie to, będą to trzy spotkania, ale zaczynamy pierwsze spotkanie już siedemnastego, jak Państwo wiecie. Będzie się składał z dwóch części. Pierwsza część to wykład, wykład, można by to powiedzieć, część teoretyczna prowadzona przez profesjonal, profesjonalnego, przepraszam, aktora teatru w Zabrzu. Druga część to my będziemy się z Państwem bawić, zajmować, pokazywać, uskuteczniać tą, tą terapię. Przewidujemy Część, że tak powiem, historyczną, opowiemy, jak to się wszystko zaczęło, jak dojrzewaliśmy do tego, jak dobieraliśmy scenariusze, jak udało nam się to wszystko dopinać. Włączymy Państwa, spróbujemy włączyć Państwa również do krótkiej takiej mini, do krótkich takich mini scenek, mini zabawy, żeby zobaczyć, jak to wszystko się dzieje, jak się nad tekstami pracuje. No i zdradzimy też nasze najbliższe plany, to znaczy uchylimy rąbka tajemnicy, co przygotowujemy na zakończenie roku akademickiego. Będzie to coś w rodzaju próby, próby scenki, którą zamierzamy przedstawić. Także bardzo zapraszamy siedemnastego godzina dziewiąta. I jeszcze chciałem powiedzieć, że to nie znaczy, że Państwo musicie się do tego teatru zapisywać, absolutnie nie. Wystarczy przyjść, po prostu zobaczyć, co my robimy i jak my to robimy. Bardzo serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że się nie będziecie nudzić. Oczywiście w gamie, w gamie, w gamie.
Słuchajcie, to będzie to jedno spotkanie takie warsztatowe. Później mamy bardzo ciekawy wyjazd na próbę do Teatru Nowego do Zabrza. I, i końcowym efektem tego jakby, znaczy podsumowaniem, może bym tak powiedziała, podsumowaniem tego projektu będzie spotkanie, spotkanie wszystkich grup pracujących, bo oprócz Knurowskiego, grupy knurowskiej będą jeszcze, o których mówił właśnie Edward, dwie inne grupy, czyli będzie grupa Pilchowice z Sośnicowicami i grupa z Pyskowic, także około setka osób chcemy, żeby uczestniczyła w tym projekcie. Także naprawdę, naprawdę liczymy na Knurów, bo zawsze nam się tak udawało, że byliśmy tą naj, najprężniejszą grupą. Także nie zawiedźcie nas, bardzo o to proszę.
O właśnie. A zapisy oczywiście przyjmuje Maria Szleter, pani Maria Szleter. Nie musimy przedstawiać.
Słuchajcie, pół żartem, jak ten wtorek jest taki, poniedziałek siedemnastego jest już taki nabity, to jak ten baca, co wziął sobie ten skarczyk na, na wszelki wypadek, jakby do niedzieli został w tym wiadomym miejscu, to wy sobie na dziewiątą już te kanapki, to i tak będziemy. Natomiast słuchajcie, jest duża szansa, że ci, którzy wezmą udział w tym projekcie, będą potem priorytetowo w castingach <laughs> traktowani. I tej wersji się trzymamy i idziemy w teatry.
Dobry wieczór, kochani. Ja tak też takie sprawy turystyczne chciałam jeszcze z wami omówić, te, które tutaj już były przedstawione. Więc siedemnastego prelekcja z przeźroczami z panem Łukaszem Kornatką, ten cykl podróżniczy, który rozpoczęliśmy. I to w zasadzie na ten semestr czy na ten rok akademicki zakończymy. Zaczniemy znowu od października. Będziemy to kontynuować w okresie jesienno-zimowo-wiosennym. To są długie wieczory, myślę, że to jest najlepszy okres. Ja tutaj pozwoliłam sobie podać listę i znowu bym prosiła niezobowiązująco wpisać się, kto ma ochotę przyjść na to spotkanie siedemnastego o siedemnastej, tak? Druga rzecz, osiemnastego mamy ten wyjazd na Ziemię Opolską. On się ukazał w ubiegłym tygodniu w poniedziałek. No powiem szczerze, lista jest pełna, ale jak zwykle przyjmuję jeszcze osoby na rezerwie, bo jeszcze w ciągu tych półtora tygodnia na pewno coś się pozmienia. Dzisiaj tutaj w foyer będę przyjmowała wpłaty. Dzisiaj, jutro od dziesiątej do dwunastej i w przyszłym tygodniu, bo później następny tydzień już wyjeżdżamy. Czyli w przyszłym tygodniu znowu w P C K u u nas w biurze od szesnastej do osiemnastej i w środę i w czwartek od dziesiątej do godziny dwunastej. Dla tych osób, które nie korzystają ze strony, to tylko powiem, że ta ziemia opolska to będzie kamień śląski, będzie zwiedzanie z przewodnikiem y, y, miejscowości, z Izbą Tradycji i Kościół Świętej Anny. Tam później mamy kawę, czas na kawę we własnym zakresie. Wybieramy się do Pałacu Odrowążów i Sanktuarium Świętego Jacka, też z przewodnikiem, a później jedziemy do Paczkowa. Jak żeśmy się już mocno wymodlimy, to musimy zwiedzić winiarnię, nie? Żeby się jakoś odreagować. No i mamy tam dosłownie parę kroków Metamuzeum Motoryzacji. I później jedziemy jeszcze do Nysy. W Nysie będziemy mieli czas na posiłek we własnym zakresie. Koszt tej wycieczki jest sześćdziesiąt osiem złotych, w tym jest transport, jest, y, są wstępy z wszystkimi przewodnikami, y, ubezpieczenie i koszty organizacji. Jeszcze chciałam tylko dwa słowa na temat tej ziemi świętokrzyskiej. Mamy zarezerwowane w Świętej Katarzynie pięćdziesiąt trzy miejsca noclegowe. Na chwilę obecną mam dwa miejsca wolne. Jeżeli ktoś jest chętny, to bardzo proszę. Program mam nawet przy sobie, albo ewentualnie ze strony, tak? Także zapraszam, zapraszam po spotkaniu.
W związku z tym projektem teatralnym na siedemnastego kwietnia uczulam, że grupa śpiewacza wyjątkowo ten jeden, jedyny raz ma zajęcia w klubie Gama w ramach tego teatralnego projektu. No po prostu nie, nie da rady, żeby się odbyło na dwa fronty. Proszę bardzo.
Czy jeszcze ktoś? Czy jeszcze ktoś? Proszę Państwa, pan wojewoda jedzie już lada moment będzie, takie słuchy mnie doszły.
Więc się pochwalę. Pochwalimy zarząd. Mianowicie, jak Państwo wiecie, nasza egzystencja, działalność bogata, jak widać, i na co dzień bogata, jest ona warunkowana pieniędzmi, bo wszystko od tego zależy. I muszę się, po, musimy się pochwalić, że napisaliśmy, ho, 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 Basiu, ile? Osiem, osiem chyba projektów takich pomocowych. I zaczynają się te projekty realizować. Otóż chcę powiedzieć, że już, już mamy zapewnienie dziesięć tysięcy złotych, czyli pełne pokrycie części edukacyjnej do końca roku akademickiego, czyli do końca czerwca z Jastrzębskiej Spółki Węglowej. To jest pierwszy projekt. Czekamy na projekt z Urzędu Marszałkowskiego i z wo-, projekt wojewody. Trochę jestem zmartwiony, bo tych ludzi, widzów dzisiaj jest trochę mało, trochę nie czują problemu, proszę Państwa. Bo ja ciągle o to apeluję, aby bardzo dyplomatycznie podchodzić do pewnych, do pewnych zagadnień. Co, co jeszcze? No, klub programu, jakby się nam udało, to byłbym absolutnie najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. To jest to, czym się chwalę od pewnego czasu, to jest wejście w program Erasmusa. Jak w ogóle kiedyś rzuciłem to hasło, to wszyscy się pukali w głowę, że Reginek zwariował. Ale program poszedł, liczący, lekko licząc trzydzieści stron, jeszcze to trzeba było kilka razy powielić i zmieniać. Niestety rozstrzygnięcie nastąpi dopiero w maju. Jak się to nam uda, to, to, to będzie to naprawdę strzał w dziesiątkę, bo to może zacząć cały ciąg dalszych zdarzeń związanych z Erasmusem. Bo najgorzej rozpocząć coś. Musimy się pochwalić z małżonką, wróciliśmy wczoraj z Brukseli i tam ten program Erasmusa to jest na poczesnym miejscu. Cała Europa jeździ, głównie oczywiście młodzież, bo to jest program przeznaczony dla młodzieży. Natomiast od, od roku czasu również dla dorosłych. Również dla dorosłych. I są tam takie, jakie możliwości? No wyjazdu kurtuazyjnego, co dużo gadać, w różne miejsca, małych grup, bo niestety grupy są małe, dziesięcioosobowe, ale wszystko się od czegoś zaczyna, tak? Także jak nam się to uda na początek, to potem myślę będzie coraz lepiej. Wyjazdy do różnych krajów na zasadzie wymiany, że my przyjmujemy dziesięcioosobową grupę z innego kraju Unii Europejskiej, a, a następnym razem my jedziemy, my jedziemy tam dalej. Także w maju się rozstrzygnie ten projekt. Mam nadzieję ogromną, że się, że się uda. Co dalej? Co jeszcze? Moi, tego Basiu, co, co ty masz jeszcze do powiedzenia? Moja zastępczyni dzielna, która chodzi po nocach, podobno pisze projekty. Także ja mogę pisać, bo ja, bo ja kiepsko śpię i dopiero yy, także jestem poza, jestem sowa, no, tak przynależna do naszej, do naszej symboliki, naszego loga.
Ja tylko bym dołożyła jedną rzecz, mianowicie udało nam się, jak tutaj pan prezes powiedział, kontynuować zajęcia, więc sekcja, grupa, która uczestniczyła w zajęciach komputerowych, będzie miała ciąg dalszy tych zajęć. Także ta, nie wiem, taka chyba piętnastoosobowa grupa, z tym, że dokładnie powiem Państwu, czy rozpoczniecie od trzynastego kwietnia, czy tydzień, bo jeszcze nie mamy informacji od dyrekcji szkoły, czy tam salę nam udostępniają, tak? Jak tylko to do nas przyjdzie informacja, że sala jest już pełna rezerwacja, to w tym momencie jakoś yy, skontaktujemy się. Z kim ja bym mogła, kto jest taką osobą wiodącą w tej grupie? Do kogo bym mogła przekazać?
Nadzia, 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 nie?
Nie, chodzi mi o typowe osoby z komputerów, żeby im one czy potem z pozostałymi
Aha.
No ja chodzę.
osobami. To proszę mi podać y, potem swój numer telefonu i ja do ciebie zadzwonię i ty powiadomisz wszystkich. Czy zaczynamy od trzynastego, czy tydzień później, wiesz? O, o to chodzi.
Proszę Państwa, dwa, dwa tematy są wiodące we wszystkich praktycznie projektach, które piszemy. Które piszemy. Mianowicie to jest ekologia i, i informatyka, i, i cyfryzacja. Dlatego teraz mamy zapewnienie, tak jak powiedziałem, z Jastrzębskiej Spółki dzięki projektowi wygranemu do końca roku akademickiego, ale od jesieni naprawdę będziemy zachęcać, aby w tym projekcie cyfryzacji, a więc obsługi komputera, wszystko, co się z tym wiąże, aby do tego projektu przystąpiła większość naszych studentów. Postaramy się o to, żeby, żeby tych pieniędzy w tym, w tym kierunku było jak najwięcej. A ekologia to przy okazji tam zawsze piszemy, że segregujemy odpadki, uczymy, jak to należy robić i tak dalej, i tak dalej. Dwa projekty wiodące w Unii Europejskiej.
W Brukseli musi, musimy się pochwalić z małżonką. Ja się przyczepiłem do małżonki, bo zaproszona była małżonka, bo, bo kiedyś tam wygrała.